Warszawskie Inwestycje. Witam Was tutaj, cześć i cześć, Awizonosz i zapraszam Was już teraz na kolejny materiał z warszawskich inwestycji. Wczoraj nie było żadnego filmu z Warszawy, tylko z Cities Skylines, więc dzisiaj faktycznie pojawiamy się już ponownie z jakimiś ciekawymi inwestycjami. Nowa Kondratowicza, bo o tym dziś będę mówić w materiale, na pewno jest jedną z takich inwestycji. Nawet jeżeli nie interesuje Was Targówek, to faktycznie jest to przebudowa ulicy w ramach budowy drugiej linii metra, a budowa metra prawie wszystkich interesuje. Nowa Kondratowicza z założenia, jak możecie się domyślać, chodzi o to, aby faktycznie ulica była bardziej zielona, mniej nawet niekoniecznie dla samochodów, tylko po prostu, żeby było mniej nieużytkowej przestrzeni publicznej, jeżeli chodzi o faktycznie brak dostępu i oczywiście zapewnienie nowych dróg rowerowych, nie chodników, nie betonów, tylko ładnej asfaltowej drogi rowerowej i najlepiej na całej długości Kondratowicza w dwóch miejscach. I to wszystko właśnie się działo i właśnie widzicie na dzisiejszym filmie. Co prawda przyspieszony on jest dwukrotnie, ale całkiem dobrze. Możecie to zaobserwować. W tym miejscu jest jedyny odcinek, który nie został ukończony. Prawa jezdnia, którą tu widzicie, jest już oddana do użytku, jeżdżą nią nawet autobusy, natomiast lewa, no nie. Znaczy, jest tutaj ruch samochodowy, tak, żeby nie było. Jest ruch samochodowy, ale jak widzicie, w tym miejscu się kończy całkowicie nowa część, która jakkolwiek została wybudowana, a jest tutaj ruch, ponieważ musi zostać zapewniony dojazd do posesji. A wiadomo, że to jest ważne. Co do dróg rowerowych, chodników czy nowych drzewek, one się pojawiają, tak? Drogi rowerowe, jak widzicie, tutaj nie mają jeszcze oczywiście swoich ważnych elementów, czyli nowej nawierzchni asfaltowej. Nowego przystanku autobusowego w tym miejscu przy wentylatorni metra też jeszcze nie mogliście zaobserwować, jak i również chodnik aktualnie jest poprowadzony bokiem, bo ten nowy, który tu powstaje, właśnie jeszcze powstaje. Tutaj, jak widzicie, możecie zaobserwować nową wiatę, znaczy nową zatoczkę przystankową, bardzo ładnie się tutaj na biało beton świeci, a tutaj z Chodecką całkowicie nowe skrzyżowanie już oddane do użytku i tu już całkowicie nowa Kondratowicza jest oddana do użytku, gdzie możecie na spokojnie wszędzie jeździć, gdzie chcecie. I to jest oczywiście bardzo dobra nowina, bo wiadomo, że tutaj brakowało tego przejazdu, głównie dla autobusów teraz do metra Kondratowicza, które mogą dzięki temu nie jeździć dosyć daleko przez Świętego Wincentego, dalej Matki Teresy z Kalkuty i Chodecką, aby dojechać do tego miejsca, ale to jest dobra nowina właśnie, że zostało oddane do użytku. Tutaj co prawda oznakowanie poziomu jest całkowicie mylące, jak widzicie. Nie wiem do końca czemu tutaj to się zwęża, biorąc pod uwagę, że prace tam budowlane właściwie żadne nie są robione. A tutaj część Kondratowicza jest już nowa.
zrealizowana przez Metro. Z tym, że tutaj na pewno część z Was pewnie pisać w komentarzach, no dobrze, Awizonosz, mówisz Nowa Kondratowicza, powtarzasz się kilkakrotnie, a właściwie co z tego, jeżeli nad stacjami metra właściwie się nic nie zmieniło? Znaczy zmieniło się tak, jest oczywiście więcej drzew, jest więcej asfaltowych dróg rowerowych, ale tego, czego nie ma, to usunięcia wielkiej wyspy pomiędzy dwoma jezdniami, która tutaj się znajduje. Ta część, która się znajduje po środku jezdni Kondratowicza obydwu, jest po to, ponieważ tutaj w przeszłości był planowany tramwaj, jeszcze zanim tutaj wybudowano metro. A w tym miejscu planuje się i niedługo będzie realizowany tramwaj kierunek Zielona Białołęka. Jak chcecie się więcej dowiedzieć, to macie teraz link w opisie i w karcie, bo trochę o nim mówiłem jakiś czas temu. Natomiast wracając do tego tramwaju na Kondratowicza, on był planowany jako rezerwa, gdyby tutaj trzeba było to zrealizować. Ostatecznie nie został wybudowany, jak pewnie zresztą większość z Was to o tym wie, ale rezerwa pozostała. I dlatego ona w większości miejsc została zlikwidowana, jednakże tam, gdzie są nowe stacje metra, to nie było możliwe do zrealizowania, ponieważ względy ze środków Unii Europejskiej, czyli dofinansowanie, jak i również inne problemy papierowe nie mogły na to pozwolić. W skrócie, nie można przeprojektować części w ramach projektu z dofinansowania Unii Europejskiej, kiedy jest już on realizowany. Więc to jest duży problem. Ale też otwiera oczywiście nową furtkę, jeżeli chodzi o stacje, które aktualnie są budowane na odcinku Karolin, bo tam dofinansowania nie ma. Natomiast wracając do tego, co tu jest faktycznie istotne, czyli nowa część, jezdnię nie można było zwęzić tam, gdzie można, jeżeli chodzi o ten pas pośrodku, ale w pozostałych miejscach to zostało zrealizowane. I tutaj, jak właśnie widzimy bezpośrednio pod Szpitalem Bródnowskim, mamy już nawet pierwszą warstwę asfaltu na drodze rowerowej, co jest bardzo dużą zaletą, bym powiedział, i na pewno część osób tutaj się z tego cieszy. Jesteście pewnie ciekawi. No dobrze, miało to zostać ukończone trochę wcześniej. Co się właściwie stało? Mam dla Was tutaj specjalne, oficjalne stanowisko ZDM-u. Co prawda ono jest jeszcze z grudnia, ale sądzę, że ono jest całkiem, bym powiedział, aktualne, biorąc pod uwagę, że jeszcze aktualnie prace budowlane tutaj się nie zakończyły. Czyli stanowisko ZDM-u to: planowaliśmy, że prace drogowe zakończą się w tym roku i Kondratowicza będzie w całości przejezdna w tym roku, czyli w 2022 roku. A na wiosnę pozostałe dokończenia prace związane z chodnikami, drogami rowerowymi, zielenią, oświetleniem i sygnalizacją. Zabrakło pewnie tygodnia dobrej pogody. Północna jezdnia na odcinku między Łabiszyńską a Chodecką zostanie ukończona w miarę możliwości, jak dadzą warunki pogodowe. Pozostałe części Kondratowicza, w tym cała jezdnia południowa, są gotowe i przejezdne. I tu faktycznie trzeba przyznać ZDM-owi, że pod koniec, dopiero pod koniec, znaczy mniej więcej w połowie grudnia zaczął padać śnieg i to dosyć intensywny. I on się utrzymał oczywiście jak zawsze przed świętami już zniknął, ale on dosyć mocno parę inwestycji zablokował, jeżeli chodzi o realizowanie, bo wiadomo, że jeżeli jest śnieg, to nie można robić prac ziemnych, bo trzeba to wszystko odkopać ze śniegu i dopiero później rozpocząć pracę, żeby nie robić czegoś po omacku. Więc przez to prace tutaj zostały wstrzymane, jeżeli chodzi o ten odcinek, a prace zieleniarskie, czyli wszystkie ławki, zieleń, nowe drogi, chodniki i tak dalej, były od początku planowane, że będą realizowane dalej jeszcze w nowym roku, czyli teraz w trakcie wiosny. Więc możemy się spodziewać, że na wiosnę będzie i oddany do użytku nowy fragment drogi, jak i również wszystkie nowe drogi rowerowe, chodniki czy drzewa i ławki, więc jeszcze chwilę poczekamy, tak? Także może i dobrze, bo będę mieć dłużej co nagrywać dla Was. Ale i tak chyba najważniejsze odcinki, które były brakujące tutaj na Kondratowicza, czyli brak jakichkolwiek możliwości przejazdu w tej relacji, zostały już zminimalizowane, bo faktycznie tutaj nie jest tak, że przejedziemy całą Kondratowicza w kierunku zachodnim, ale możemy skręcić w Chodecką, Łojewską i dalej Łabiszyńską skręcić i ponownie wjechać w Kondratowicza, więc to nie jest jakiś duży problem. Jeden autobus, który ma docelowo tutaj jeździć, tak aktualnie robi, ale minusem jest to, że tutaj faktycznie przystanek autobusowy, który w tym miejscu, gdzie teraz jesteśmy, ma powstać, i bo po prostu on tutaj był wcześniej, Park Bródnowski się nazywa notabene, nie został jeszcze dany do użytku. To jest ogólnie przystanek, który nie ma całkowicie zatoczki, bo on chyba z tego co kojarzę będzie jako na żądanie w tym miejscu, natomiast minusem jest to, bo jednak pewnie mieszkańcy i wszyscy byliby zadowoleni, gdyby już tutaj on stał i chociaż można byłoby z niego korzystać. Jak widzicie, prace zaawansowania co do tej nowej jezdni tutaj, no jest wykop, ale tak, krawężników nie widzimy. Nie mamy właściwie jeszcze wyrównanej części ziemnej na tym odcinku i nie widzimy żadnych warstw nowej jezdni, więc nie będę mówić, że stopień jest zaawansowany, ale przynajmniej jest wszystko zgodnie z naturą, jak widzicie, ptaki już polubiły nowe latarnie, które tutaj są zamontowane, więc na szczęście to wszystko się łączy w jedną ładną całość. To by było na tyle z tego materiału. Jeśli taki film się podobał, to zostawcie łapkę w górę. Jeśli chcecie zobaczyć więcej takich materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek i do zobaczenia wkrótce w kolejnych materiałach na moim kanale. Tak to całkiem ładnie wszystko wygląda. Starałem się jak najlepiej wam opowiedzieć, co tu jest realizowane i ile jeszcze poczekamy. W skrócie mniej więcej pierwszy kwartał, drugi kwartał i będziemy mieli gotową, przejezdną całkowicie nową Kondratowicza. Trochę długo jej nie było na mapie Warszawy, bo budowa drugiej linii metra tutaj nie była najszybszym odcinkiem oczywiście. Znaczy na pewno szybciej niż pierwsza linia metra, ale i tak to utrudnienia przez 3, 4, no teraz nawet 5 lat to jest całkiem długo, ale mieszkańcy mam nadzieję, że już się przyzwyczaili do tego, że o wiele wygodniej się teraz jeździ metrem zamiast inną komunikacją. Chociaż nie ukrywam, że tramwaj w wielu aspektach cały czas jest szybszy, albo dojazd autobusem do Marymontu. Do zobaczenia już niedługo w kolejnych materiałach na moim kanale. Cześć!